Już ten holownik pojechał, zostawił tą ciężarówkę. Idę zobaczyć, jak ona, jak ona wygląda. Ocenić skalę zniszczeń. To woda musiała być przynajmniej do połowy, znaczy no, zakryć ośki musiała woda, nie? I to było to całe. Zobaczcie, co tu się dzieje. To wszystko spływa. Ten cały syf. Musiało niestety, ale podtopić się zdrowo. Wszędzie trawa nawciskana. No tutaj widzicie, to wszystko siadło. No. Wszystko zniszczone. Złom. Moim zdaniem złom, nie wiem jak to. Czy to jeszcze coś z tego, z tego auta będzie. No w każdym razie źle, dobrze to nie wygląda. Nawet tutaj ma powciskane, widzicie? Trawę, nie? No, no tak do połowy było, nie? Do tego, do tego gdzieś poziomu była woda. No bo tutaj, no ewentualnie tutaj, no bo dalej już jest czysto. Niestety. Niestety, takich ciężarówek są setki w tym momencie. Setki aut osobowych, ciężarówek. No. Wszędzie gnój. Wszędzie gnój. Hiszpańskie, też hiszpańska ciężarówka. Hiszpańskie blachy. No, ciekawe, czy załadowana jest czymś. Co tam wiozła, czy pusto jechała. Tego się nie dowiem, bo nie będę otwierał, ale... No zobaczcie, jak woda wysoko była gdzieś tam, nie? Załóżmy, no on stał na ulicy, no to zobaczcie, gdzie musiała sięgać woda, że on taki usyfiony jest do... prawie do poziomu plan, do poziomu naczepy, nie? No niedobrze, niedobrze. U mnie się nic nie dzieje. Mój kolega z Rumunii zabrał się za remont kapitalny naczepy.
No nie wiem, czy mnie słychać, bo zaczyna wiać. Także idę, zrobię sobie kawę. Pomontuję filmy dalej. Już szesnasta się zrobiła, nawet nie wiem kiedy. Już tak straciłem rachubę czasu podczas tego leżenia, że stania tutaj, że już nawet nie robię, nie zrywam pauzy w ogóle, nie? Stoję normalnie na... Stoję z kartą, normalnie kręcę pauzę, nie wiem ile. Po prostu później porobię wydruki. Opiszę sytuację, że stałem tu i tu i w związku z powodzią i tyle, no. Ja nie będę tutaj teraz kombinował, dopasowywał mojego tacha do, do sytuacji powodziowej, nie? Bo to nie ma sensu, no. Jest sytuacja jaka jest. Chyba każda służba będzie wiedziała, że była powódź, prawda? No, na G P S-ie sobie z tachografu sczytają, gdzie byłem.
The next day.
Witam serdecznie w sobotę. ósma zero cztery, słuchajcie. Jadę na rozładunek. Jadę na rozładunek. Przyjechał, znaczy wczoraj napisał mi, tak jak on obiecał, tak napisał mi wczoraj człowiek, tutaj ten Hiszpan, że dzisiaj prawdopodobnie o godzinie dziewiątej przyjedzie po mnie, przyjedą, przyjadą po mnie chłopacy i będę mógł jechać, spróbować to zdjąć. Mówię spróbować, bo będą ściągali to niestety wózkiem, wózkiem widłowym, a nie dźwigiem. I nie wiem, jak to pójdzie, bo ta jedna skrzynia waży dwie tony. To ja nie wiem. W każdym razie no jadę, zobaczę, tak? Przyjechali, odsłonili te pachołki. Zaraz zobaczycie to. Bo wczoraj z nim pisałem, że jest droga zagrodzona, że to... I on mówi, że przyjadą tutaj i będą mi towarzyszyć. No nie towarzyszą mi co prawda w przejeździe tam, ale odsłonili pachołki, więc ja wjeżdżam na otwartą drogę. Ja nie wjeżdżam na zamkniętą, więc nikt mi nic nie może powiedzieć. Jest nadzieja, że dzisiaj to rozładuję. Ja już na miejscu. Taka mgiełka jest, ale powiem wam, że jest dosyć ciepło, jest dziesięć stopni, nie? Otworzyłem rano okno, to myślałem, że ten... Yy, myślałem rano, że jest, kurczę, tak nawet mróz, tak sobie mówię, kurde. Ale... Ale jest ciepło, ciepło. No jak na taką porę roku i na tą, na tą aurę, która jest na za oknem, no to jest ciepło, nie?
Tylko mi nie mów, że wózek nie odpali, nie? Oni tam ten wózek chcą odpalić, on chyba nie chce się uruchomić, nie? Ale by były jaja, ty. Nie, nie chcę myśleć nawet o tym, że tu wózek nie, się nie uruchomi, nie? Nie chcę nawet o tym myśleć. No, powiem wam, że granica mojego pecha została już przekroczona nie wiem ile razy. Wózek odpalony. Widły chodzą, ale nie chcę ruszyć wózek, nie? Nie no, niewiarygodna rzecz to jest. Niewiarygodne to jest po prostu. No, słuchajcie, wózek jeździ, ale no ja już wiem, co się mogło stać, nie? On jeździ, raz jeździ, raz nie jeździ, szarpie. On tutaj stał cały czas i w te ulewy po prostu dostał w dupę, nie? Zalało pewnie jakieś, nie wiem, przekaźniki, nie wiem, coś, jakąś elektronikę i, i wariuje wózek, nie? A gość się boi zacząć rozładunek, bo tak, przejedzie dwa metry, stanie. Później jeździ dziesięć piętnaście minut i znowu stanie, nie? Wiecie, <laughs> jak on zacznie wyciągać tą skrzynię i w połowie stanie, no to ja później w ogóle nie wyjadę stąd, nie? No nie wiem, no na razie... <coughs> Ja myślałem, że oni go uruchomić nie mogą, a to oni nie mogą nim poruszać się po prostu.
A few moments later.
No wyjeżdżam. Wyjeżdżam, jest dziesiąta jedenaście, a ja jestem nierozładowany. Nierozładowany, dlatego że z tym wózkiem to, co się działo, to było po prostu chodziło o to, że wózek odpalił, on chodził, tylko z elektronika, kurde, siadła, bo tam trochę pewnie wody dostał w te deszcze i, i nie chciał jechać, nie? No i w końcu go tam jakoś, nie wiem, uzdrowili. No ale okazuje się, że ja mam takie skrzynie duże, szerokie przez całe auto, przez całą naczepę, szeroką, szerokości. A oni mają, aha, no i jedna skrzynia waży dwie i pół tony. A oni mają, kurwa, wózek, który jest mały, bo bez dźwigu przyjechali, tylko wózkiem próbowali, no i to jest mały wózek z krótkimi widłami, no. No i to nie, nie, nie zdejmą tego, jeżeli nie dość, że to jest za duże na ten wózek, to jeszcze widły są za krótkie, nie? No i wracam z powrotem na parking. Nie wiem. Do, do kiedy, co i jak. Nie mam zielonego pojęcia. Nic, jadę na parking. E, muszę znaleźć parking ze sklepem. E, No bo teraz już muszę po prostu zakupy zrobić, muszę jechać do innego miasta, spróbować, spróbować zapłacić kartą. Tam wstępnie patrzyłem, dwadzieścia dwa kilometry stąd jest parking, na którym jest wyjście do miasta i tam powinno się udać. No i jak zakupy zrobię, to będzie ok, no ale kurwa no nie mam, no brak mi już słów po prostu na to. Brak mi słów, jak to się musiało wszystko nieszczęśliwie ułożyć. Nikt mi na złość nie robi, ja wiem, ja to rozumiem. Nikt nie jest złośliwy, nikt nie robi mi po złości, nikt mnie nie olewa. Tylko to jest taka złośliwość rzeczy martwych. No po prostu mówi mi gościu, że dźwigu nie ma, bo dźwig jest w Walencji i dźwig pracuje tam. Odgruzowuje miasto, nie? Wszystkie dźwigi tam pracują, nie? A tutaj nie ma po prostu w okolicy nikogo, kto mógłby przyjechać coś ściągnąć, nie? Dramat. Dramat.
A few moments later.
Wyjechałem na autostradę, jadę w kierunku Madrytu na kolejną stację benzynową. No i na kolejny parking, dlatego że napisał mi gościu, że no nie będą, nie będzie możliwe rozładowanie tego. Wszystkie dźwigi, które są w mieście, są zadysponowane do, przez wszystkie alarmowe służby do, do odgruzowywania miasta i, i nie może dźwig przyjechać mnie ściągnąć. I szukają w tym momencie innego magazynu, na który pojadę i ściągną mnie dużym wózkiem po prostu. No spójrzcie, już jest, już jestem na tym parkingu. I tutaj tak, przyjechały cztery autobusy. Pięć w sumie, bo to jest czwarty, to jest piąty. I młodzież przywieźli, widzicie? Przywieźli młodzież dlatego, że jest, znajduje się w mieście Utiel, które to miasto no bardzo ucierpiało tutaj w tej powodzi. No i teraz tak, idę do tego sklepu, zobaczymy, czy będzie czynny, czy nie, bo to, co widziałem tam, jak wjeżdżałem, akurat padła mi bateria, nie mogłem tego nagrać, ale teraz jak pójdę, to po prostu wam pokażę, nie? Jak tutaj skalę zniszczeń w tym mieście, nie? No dobra, znalazłem sklep na, na, na mapach. Znalazłem też bankomat. Bankomat jest kilometr stąd. Także już nie zastanawiam się nawet, idę po prostu do bankomatu wypłacić pieniądze. No i słuchajcie, ogrom zniszczeń w tym mieście jest potężny, nie? No to jest coś nieprawdopodobnego. Ja wam tutaj po prostu, wiecie co, ja nie będę tego komentował w żaden sposób, tu chodził, opowiadał. Ja po prostu idę przez miasto do bankomatu i jak coś będzie takiego, no, do pokazania wam po prostu. Nic to nie jest, że coś ciekawego, bo po prostu będzie do pokazania sytuacja, jaką tutaj zastanę, to po prostu, no, będę to nagrywał bez żadnego komentarza, także idę do miasta.
A few moments later.
Nie przejdę, muszę iść po buty robocze. Jest tyle błota, że... No straszne to jest. To jest po prostu straszne. Muszę, musiałem się cofnąć do auta. No przebrałem buty, ale idę, wiecie, tu nie ma internetu po prostu w tym mieście. I no, kartą pewnie nie zapłacę. Będzie ten sam problem co wtedy. Wszystkie bankomaty, które były, które miałem w pobliżu, one są pozamykane, nieczynne. Było zalane pewnie, nie? Jest jeden, idziemy do niego. No ale czy będą pieniądze, to nie wiem w tym bankomacie. Obawiam się, że nie będzie. No bo skoro tutaj nic nie działa, internetu nie ma, no to pewnie i bankomat nie działa, nie? Może prądu nie ma w ogóle, nie, nie wiem. Powiem wam, że ja jestem przerażony po prostu. To, to, to wiecie, to się ogląda w telewizji takie rzeczy. Człowiek siedzi w papciach w domu, kurczę, i sobie nawet nie zdaje w jednym procencie sprawy z tego, jaka to jest ludzka tragedia, nie? Niesamowita sprawa to jest po prostu. Przecież ten, ta sytuacja z tym moim rozładunkiem, ona się też nie bierze znikąd, nie? No przecież to też jest... No zobaczcie tutaj. No tutaj po prostu szła woda, no. Na dół. No przecież tego nie było, no. No, tutaj szła woda i, i to wszystko szło w dół, no bo miasteczko jest w dole. A jak tutaj waliło, zobaczcie, jaka tu jest góra, nie? Jak tu waliła woda, a tu jest jeszcze ta rzeka Margo. Ja czytałem w internecie wczoraj, że ta rzeka normalnie ma wysokość około pół metra. Yy, pół metra wysokości. Ona przybrała do pięciu metrów. No i tutaj jest takie koryto, ona, ona idzie w takim, w takim rowie. No takie wiecie, jak nieraz jest wzdłuż rzeczki jakiś deptak zrobiony i takie koryto, nie? No tak jak na przykład w Kłodzku jest, nie? E, taka umurowana, umurowana ta. No ale to wszystko, wszystko poszło, poszło w dym, nie? W gruz. Wylało i mówię wam, ściany wody na budynkach to są w granicach trzech czterech metrów. I teraz będę szedł inną stroną, zobaczę, może inną stroną przejdę, ale ja nie wiem, czy ja w, w ogóle tam dojdę, nie? No buty mam teraz, to się tam o, buty nie przejmuję, bo, bo mogą być zabłocone, ale idę zobaczyć.
No słuchajcie, jestem już kurde w aucie, jak widać, zakupy zrobiłem. Udało się zapłacić kartą, całe Boże szczęście. Ale to, co ja zobaczyłem, to jest obraz nędzy i rozpaczy, nie? No to jest coś nieprawdopodobnego. Ja nigdy takiego czegoś na oczy nie widziałem na żywo. A to, co tu zastałem, to jest po prostu, no, no tylko po prostu, no nie wiem, no nawet współ, współczucie to tu jest jakby nic nie daje, nie? No co to daje, że ja powspółczuję tym ludziom? No jest, jest naprawdę źle, no. Sami widzieliście. No w sklepie jeszcze coś tam było, chociaż no nie było na przykład jajek, nie mogłem kupić. Wiesz, nie było chleba, tylko były takie bagietki. No to wziąłem te bagietki, tam parę tych bagietek. Później jeszcze pojawiły się bułki, no to dobrałem jeszcze bułek. Udało mi się kupić mięso. Boże, co ja gadam w ogóle? Udało mi się kupić mięso. No ale tak to wygląda tutaj. Udało mi się kupić mięso. Ale w... no, no wszystko, co chciałem, to kupiłem tak naprawdę. No ziemniaków chciałem kupić, a nie było ziemniaków, nie? Jeśli chodzi o warzywa, no to bardzo mało warzyw jest. Teraz tak, wracam do, na tamten parking, dlatego że tutaj jest, no widzicie co jest, nie? Tu jest zadyma straszna. Jest sprzątanie miasta, jeżdżą, jeździ wojsko, jeżdżą, e, jeździ straż pożarna, jeżdżą ciągniki, jeżdżą śmieciarki. No będzie ciężko dzisiaj coś tutaj, e, będzie ciężko tutaj stać, bo nie daj Boże jeszcze przyjadą i powiedzą, że z parkingu mam wyjechać, bo na przykład, nie wiem, robią jakieś składowisko. No różnie bywa, nie? Dlatego ja muszę wrócić tam na ten parking, na którym byłem. Niestety. Trudno. Także jedziemy z powrotem na tą pompę, na której byłem i, i tam no, czekamy na, na informację, co dalej, nie?